Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj będzie prezentacja tego oto samochodu z oferty Szafran Inwestycje, a jest nim Fiat Siena z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Zapraszam serdecznie do oglądania. Standardowo naszą prezentację zaczniemy sobie od obejścia samochodu dookoła, tak ogólnie pokażę Wam, jak on wygląda. Jak widzicie, już na pierwszy rzut oka jest on w bardzo dobrym, niemal fabrycznym, można powiedzieć, stanie. Przebieg tego samochodu na dzień dzisiejszy to jest nieco mniej niż szesnaście tysięcy kilometrów, niecałe po prostu szesnaście tysięcy kilometrów i jest on, tak jak mówię, w bardzo dobrym stanie, bez korozji. Tutaj w większości lakier na tym samochodzie jest oryginalny, za wyjątkiem przedniego prawego błotnika, który tu był na pewno polakierowany, ponieważ miernik pokazuje na nim drugą warstwę lakieru. Natomiast było to zrobione bardzo dobrze i tutaj na oko, że tak powiem, żadnej różnicy w odcieniu na żywo nie zobaczymy. Samochód, słuchajcie, przed sprzedażą przeszedł taki serwis, można powiedzieć, olejowy. Został wymieniony olej w silniku, filtry, pasek rozrządu tutaj z uwagi na wiek, tak żeby nic niepokojącego się nie wydarzyło. No i opony, które tutaj były oryginalne, zostały zamienione na nowe Dębice Nawigator całoroczne z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oczywiście oryginalne opony również do tego samochodu mam i je nowemu nabywcy na życzenie oczywiście dołożę. Przechodzimy sobie do prezentacji takiej szczegółowej i mamy przedni lewy błotnik. Tutaj żadne rysy nie występują, nie ma się do czego przyczepić. Idziemy dalej, przednie lewe drzwi, również proste, bez obić, bez otarć. Tylne lewe drzwi, słuchajcie, również wyglądają bez zastrzeżeń, bez zarzutu. Tutaj zwróćcie jeszcze uwagę na to, że szyby oraz klosze lamp są oznakowane końcówką numeru W I N. To jest standardowy zabieg z tamtych lat zapobiegający kradzieży samochodów. Tylny lewy błotnik jest ok. Przechodzimy tutaj do dachu. Na dachu poza jakimiś drobnymi brudami raczej nie ma wgnieceń żadnych rys. Przechodzimy do zderzaka. I tutaj z tyłu na zderzaku jest taka rysa, którą Wam pokażę. O, w tym miejscu jest taka rysa. Tylna klapa jest w bardzo dobrym stanie.
Bez żadnych przetarć, dziur, rys. Przechodzimy do tylnego prawego błotnika. Tutaj nie ma się do czego przyczepić, zobaczcie. Oczywiście samochód nie posiada żadnej korozji. Zaglądniemy sobie do wlewu paliwowego. Tutaj wszystko wygląda również fabrycznie. Dach. Tylne prawe drzwi. Słuchajcie, tutaj również nie ma żadnych rysek, które warto byłoby pokazać. Przednie prawe drzwi również w ładnym stanie, trzymają linię. I ten błotnik, który był lakierowany, zobaczcie, jest polakierowany bardzo dobrze. Nie widać żadnych różnic w odcieniu. Tutaj również nie ma żadnych rysek. Przedni zderzak wygląda ok. No i maska. Na masce mamy tutaj taki odprysk, który jest zaprawiony w tym miejscu. Mam nadzieję, że go zobaczycie. Tak, jest go tutaj widać. I tak to wygląda, jeśli chodzi o stronę wizualną tego samochodu. Teraz przejdziemy do wnętrza. Tutaj we wnętrzu w zasadzie jest to podstawowa, najbardziej można powiedzieć uboga wersja, bez wspomagania nawet. Natomiast jest to właśnie taki typowo prosty samochód z polskiego salonu. Zobaczmy na fotele bez śladów zużycia. Tutaj w zasadzie w środku pachnie jeszcze nowością. Fotel pasażera również jest bez uszkodzeń. Kierownica, zobaczcie, z charakterystyczną fakturą. Nie jest zużyta, nie jest wytarta. Wszystkie przełączniki tutaj wyglądają również jak na ten przebieg przystało, który na teraz wynosi piętnaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów. Tutaj mamy panel sterowania, nawiewy. I tutaj jest jeszcze jedno uszkodzenie, które chcę Wam pokazać. Zobaczcie, ten mieszek ma urwane zaczepy, jest luźny i goni. Więc to jest też rzecz, którą może chcielibyście wiedzieć przed przyjazdem. Tutaj mamy drzwi, zawiasy, boczek. Otworzymy jeszcze bagażnik. Jeszcze otworzymy sobie maskę, zaraz do niej przejdziemy. Tylna kanapa. Z tyłu zobaczcie, mamy jeszcze apteczkę z tamtych lat. No, samochód wygląda w mojej ocenie, jakby niedawno opuścił fabrykę. Zobaczcie na klapę. Pokrywa bagażnika jest jeszcze tutaj z naklejką z oznaczeniem koloru lakieru. Rosso Starter.
sto dwanaście A i bagażnik. Nic specjalnego. Tutaj mamy jeszcze stare części, które zachowałem, żebyście mieli pewność, że zostały wymienione łącznie z fakturą. I tylny zapas, zobaczcie, jeszcze opona nieużywana z włoskami. Tutaj mamy jeszcze ucho do holowania, klucz do kół i śrubokręt. Także tak tutaj się samochód prezentuje. Przejdziemy jeszcze pod maskę. Zobaczcie, tutaj silnik również wygląda na fabryczny. Jest to jednostka jeden cztery. Zobaczcie wszystkie oznaczenia na śrubkach. Fabryczne. Tutaj podłużnice bez żadnych uszkodzeń, bez korozji. Tutaj mamy tabliczkę znamionową. Również mamy zamontowany świeżo nowy akumulator, jeszcze na gwarancji. I tutaj maska z naklejkami, z oznaczeniami. Więc wszystko wygląda, tak jak mówię, fabrycznie. Teraz zapraszam Was do środka na krótką przejażdżkę tym samochodem. Dobrze, więc kamera na głowę i zrobimy sobie krótką przejażdżkę tym właśnie samochodem. Tutaj jeśli chodzi o wrażenia z jazdy, czy też wyposażenie, to nic specjalnego nas w tym samochodzie nie czeka. Tutaj prowadzi się on zupełnie poprawnie, jeśli chodzi o emocje. Natomiast skupimy się na technicznym aspekcie tego samochodu, bo tutaj wszystko jest jak na ten przebieg przystało, czyli biegi wchodzą bardzo fajnie, twardo, czuć, że ta skrzynia nie jest wyrobiona. Również tutaj układ kierowniczy, jak na taki samochód oczywiście, to on działa bardzo precyzyjnie. Czujemy pod rękami tą fakturę kierownicy, pachnie wewnątrz jeszcze, można powiedzieć, nowością, więc to wszystko tutaj jest dla tego przebiegu odpowiednie. Oczywiście technicznie, jeśli chodzi o zawieszenie, nie ma tutaj żadnych stuków, samochód nie ściąga przy hamowaniu, więc jeśli o to chodzi, to tutaj wszystko jest sprawne. Światła, klakson i tak dalej, i tak dalej. Więc tak jak mówię, on prowadzi się zupełnie poprawnie. Tutaj myślę, że ten samochód ma potencjał taki kolekcjonerski, ponieważ są do niego wszystkie dokumenty z zakupu. Pierwszy właściciel kupił go w systemie tak, tak zwanym autotag, gdzie można było rozłożyć ten zakup na płatność ratalną. Tutaj właśnie tak się to odbyło i to jest potwierdzone wszystkimi dokumentami. Mamy trzy kluczyki, mamy komplet dokumentów z książką gwarancyjną i etui Fiata, także tutaj to wszystko jest zachowane, lub też dla osoby, która po prostu szuka jakiegoś samochodu niezawodnego na dojazdy do pracy. Jest to praktycznie nowy samochód za ułamek nowego samochodu ceny. Także zapraszam do zakupu na w w w kropka szafran inwestycje kropka p l. Możemy tam zamówić to z dostawą do domu. A teraz jeszcze go troszeczkę rozbujamy i zobaczymy, jak to leci. Redukcja na cztery. No i coś tam chce ten samochód jeszcze do przodu wyrywać. Także dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam na w w w kropka szafran inwestycje kropka p l. Tam cena, opis, zdjęcia i możliwość zamówienia tego samochodu z dostawą do domu. Dzięki wielkie i do następnego. Trzymajcie się. Hej!